Cześć wszystkim, Kaziu z tej strony. Słuchajcie, mały update informacji o tym czymś małym. Sprawa wygląda następująco, że nie polecam już tej manetki do takiego rowerka. Może do tysiąc watów by uszło. Ujdzie, znaczy się. Dlaczego? Przed zmianą w oprogramowaniu Sabvotonie no nie bardzo się da na tym jeździć. To manetka bardzo agresywna, szybko łapie ten wychył. Jak naczytałem się o sprężynkach pękających w tej małej manetce, no to odechciało mi się jeździć ze względu na to, że nie wyobrażam sobie, gdy manetka zostaje w tej pozycji i ten silnik ciągnie mnie do przodu. Szczegół, że na razie jest sterownik ustawiony na osiemdziesięciu amperach, więc może szybko bym zareagował, żeby ten, tym palcem podnieść tą um, manetkę. No ale nie przemawia to do mnie i zrezygnujemy z niej. Może komuś się przyda do mniejszych mocy. No nic, wracamy prawdopodobnie zaraz, prawdopodobnie zaraz, ale powiedziałem, do tej manetki kciukowej, gdzie sprężyna w niej jest bardzo fajna. I tutaj kilku kolegów powiedziało, że na pewno jest to bardziej bezpieczne niż ten mały gadżet, jak to tak nazwę. No nic, dbajmy o swoje bezpieczeństwo. No zobaczymy. W Sabvotonie, aby dostosować tą manetkę do pracy i kultury silnika i kontrolera, musiałem w zakładce manetka, throttle, przepustnica, ee, zwiększyć czułość zwalniania i przyspieszania manetki z milisekund, czyli normalnie jest chyba dwieście milisekund. Czułość tej manetki ustawiłem na siedemset, nawet osiemset milisekund, tak aby ten wychył troszeczkę był bardziej, większy zakres był w tej manetce, bo na początku to było tak, cyk i, i full opcja, full opcja, full, full, full. Mówię, no nie da się na tym jeździć. Dodatkowo prąd fazowy na manetce zmniejszyłem z dwustu dwudziestu pięciu amper na dziesięć, tak żeby po prostu mnie to nie zabiło. No nic, trzymajcie się w tej chwili. Bateria się ładuje taką ładowarką. Trzymajcie się, cześć.